Witam, dziś chciałem wam pokazać, jak zrobić stronę do swojego prywatnego serwera Metin. Więc najpierw należy pobrać stronę, download w opisie. Wchodzimy w katalog ze stroną, mamy plik config. Edytujemy go. Ja go edytuję za pomocą Notepad++. Tak. Tu wpisujemy IP z końcówką 100. Tu jest root, czyli nazwa użytkownika bazy, tu hasło do bazy i tu jest, tego nie zmieniamy. Zapisujemy. Właśnie, jeszcze item shop, też mamy con, też trzeba edytować. I tak samo IP z końcówką 100. I tu zmieniamy. Też na hasło Metin2 w moim przypadku. Zapisujemy. Teraz należy wszystkie te pliki wrzucić do katalogu z Xampem w htdocs. Tu mamy. I tu wklejamy. Ja już tutaj miałem to wklejone, ale usunę. Wklejamy. Po wklejeniu możemy uruchomić Xampa. I tak, to zaznaczamy. I tak. Apache włączamy. Nie wiem, jak to się czyta, przepraszam. Włączamy, bo to jest wygląd strony i MySQL, żeby mogło połączyć z naszą bazą. FileZilla też trzeba włączyć. Minimalizujemy. Możemy przejść do naszej strony. Nasza strona będzie pod IP Hamachi. 5. W moim przypadku 5.42.159.174. Oczywiście, żeby weszli na tą naszą stronę, muszą być podłączeni pod Hamachi nasz, pod sieć naszą. Tak, rejestracja. Trzeba chwilę poczekać, bo to się długo będzie ładowało. Zmiana hasła, download. Wszystko tylko na Nyfu trzeba to wszystko przerabiać. Na Nyfu albo na jakimś innym edytorze. Ja tu <clears throat> oczywiście to nie jest mój projekt. Nie będę tam mówił, że to wszystko ja robiłem. Tylko pozmieniałem kilka rzeczy. No to na tyle. Co chodzi o stronę.
Wpiszemy pasy. Zarejestrujemy się. I rejestruj. Zaraz powinien wyskoczyć nam komunikat. Konto zostało pomyślnie założone. Klikamy OK. Uruchamiam serwer. Nie zapomnijcie o portmapie, tak jak ja teraz to zrobiłem. No. Nie wiem, czy z tym Skype'em. No dobra. Przepraszam, jestem chory. W następnym filmiku jeszcze pokażę, jak zrobić bank. To tak nazywam. Skrypt oczywiście wsadzę gotowy. Można było ściągnąć. Jeśli nie będzie tego przepisywał. Albo kopiował. O Jezu. No i co się stało? O, nacisłem na te czarne. I znowu będzie reboot. No, co za chłam. Ten program naprawdę jest głupi, jak but. Zaraz się włączy reboot. Niestety. Dobra, ja tam nie będę wam pokazywał, że to działa, bo to jest oczywiste, że działa. Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Subskrybujcie mnie. Nara.